Witam w waszym ulubionym show o internetowym szambonurkowaniu. Nie chce mi się robić dzisiaj jakiegoś długiego intra. Wszyscy mi mówią, że no intro jest najważniejsze. Pierwsze pięć sekund i już ludzie mogą oglądać do końca. Albo mogę po prostu skipnąć i przejdziemy do rzeczy. Co wy na to? W naszych internetowych przygodach przeglądaliśmy już różne strony, ale te strony łączyła jedna rzecz. Kiedyś sam je przeglądałem. Dzisiaj jednak zagłębimy się trochę głębiej. Gdzieś, gdzie mnie jeszcze nigdy nie było, a słyszałem legendy o tym miejscu. Zapraszam na besty kropka p l. Mi się besty najbardziej kojarzyły zawsze z takimi najbardziej normikowymi memami. Jakby to określić? Taki dwa tysiące dwunasty internet. Wiecie, typu peje były na Facebooku, jest grzyweczka, jest dupeczka, szlachta nie pracuje, zacny suchar milordzie. Tym mi się besty kojarzą. Zobaczmy sobie. Jest tak. Główna poczekalnia losuj, czyli klasyk dodaj. Jest zmień motyw. To jest tak rzadko spotykane na stronach, a to jest taka użyteczna rzecz, żeby po prostu sobie oczu nie wypalać. Jeśli korzystacie z ciemnego motywu, to zostawcie lajka, a jak korzystacie z jasnego, to już możecie stąd wyjść. Kiedy pojechałaś na zakupy i przypadkowo kupiłaś dziesięć nowych roślinek, więcej na besty kropka p l, na śmiesznych stronach. Spodziewałbym się tu jakiegoś żarta z wiecie, ziółko, temacik, łidzik, szniok, gniok. Mikrofalówka za darmo. Przeczytajmy pierwsze cztery wiadomości. Witam, ja w sprawie mikrowaluki. Aktualne? Dlaczego oddasz za darmo? Witam, aktualne, bla bla bla. Chcę się jej pozbyć. No nie wiem. A ma pan coś jeszcze, bo po, po sama mikrofalówkę nie opłaca mi to się jechać. Kropka. Jak pan coś dorzuci, to wezmę. Czyli możemy się spodziewać, że będę scrollował i scrollował i scrollował i scrollował i będzie, a już ktoś wziął, haha, jesteś w internecie. Aha, właśnie miałem telefon i <laughs> już ktoś jedzie po nią, więc ogłoszenie aktualne. Życzę szczęścia w, w życiu. Wal się, frajerze. Zupełnie nie było to przewidywalne. Piór, mama, posprzątaj pokój, bo przyjeżdżają goście na grilla. Ja szukający grilla w moim pokoju. Nie jest taki burdel, że w sumie by się znalazł. Dobrze, że mam wykadrowane. Tu się kończy. A tu już jest syf totalny. Kiedy przypadkowo złapiesz z kimś kontakt wzrokowy, więc skrępowany uśmiechasz się w ten sposób. Czy to jest normalne zdjęcie kota? Może przez ten cień wygląda, jakby był wklęsły. Besty kropka p l. Nie widziałem na innych memuchach. A to jest besty kropka p l. Dobrze. Tu nie ma besty kropka p l. Tu nie ma besty kropka p l. I tam na samej górze było besty kropka p l. Jakaś ładna dziewczyna uśmiecha się i macha do mnie. Ja po przeczytaniu lalki wytłumaczę wam żart, że wiecie, Łęcka to kurwa. <laughs> Ale nie ma w watermarku besty. Nie ma watermarka besty. Po co komu prognoza pogody, gdy ty masz nogę, która boli przed deszczem? I też nie ma watermarka besty. Czyli ktoś tego watermarka musi tam dodawać. Pik mem humor majówka. Jest humor, proszę się śmiać. Panie doktorze, mam uczucie, jakby ktoś cały czas nas obserwował. I zauważyłem też jedną rzecz. Tutaj nie ma stron, to jest niekończący się skro- <laughs> Nie, nie, nie róbcie mi tego, nie chcę się śmiać na bestach. Więcej na besty kropka p l. Jak trafić na początek bestów, to jest kanał archeologiczny. Znowu musimy użyć Wayback Machine. Besty kropka p l. No, więcej nam się nie załadowało, ale nie będzie żadnych kategorii. Idziemy na jakość, a nie na ilość, więc dodawaj jedynie to, co naprawdę cię śmieszy. Dowcipy średnio oraz słabe mają bardzo nikłe szanse na opublikowanie. Kontrola jakości besty kropka p l już czyha.
pierwszego maj dwa tysiące trzynastego. W końcu mam jakieś obrazki. I z tym mi się właśnie kojarzyły besty, z takim niczym właściwie. Spacer z psem. Oczekiwania, rzeczywistość. A ty jak to czytasz? Oszą, Auchan, Oszan, Osz, Oszan, Oszan, Oszon, Oszon, Oszan. To czyta Oszan, bo ja bez ciebie umarłabym z nudów. Wyślij to swojej psia psi. Życiowy cytat od Jamala. Pamiętaj, że zależy też życie od policjanta, co cię przeszukuje. <laughs> I nie zawsze masz prawo nosić to, co chcesz. Lecimy do cringe compilation za siedzenie na bestach. <laughs> Twitch gankuje królikemu. Nikt go nie rozumie. I mamy strony, no. Ciekawe, czy możemy tutaj tak pyk. Związki na odległość mogą dać sercu to, czego nie da codzienna bliskość. Lubię na ciebie patrzeć. Po co jeździć? Jak można latać? <laughs> Bye Patty. Patty, <laughs> ty to szalona jesteś. Zmień złe na dobre. I być sobą do końca. Bye Gumis. Trzy kropki. Te strony się różnie ładują, więc musimy skakać. No ale jesteśmy w tych samych okresach, że tak to nazwijmy. Czy jeśli kliknę, to będzie data podana? ósmego luty dwa tysiące dwunastego, więc wiemy, na jakich okresie pracujemy. Znowu ponad jedenaście lat. Mamy jakiś sposób na szybkie składanie koszuli, pięć sposobów na... I ta strzałka z Painta, wszędzie ją poznam. Ścisz tą muzykę. Jak się kończy na e, to dajemy e, to jest tę muzykę, ok? Ale tego się nie da cicho słuchać. A na słuchawkach pewnie... Oglądanie horrorów z przyjaciółmi. Zaraz ktoś powie, patrzcie, jaki krzywy ryj średnik P. I już wszyscy się śmieją. O Jezus, co to jest za epopeja narodowa? Raz kiedyś przeczytałem coś takiego na filmie, to widziałem, gdzie oglądalność spadała. <laughs> Ale chociaż spróbuj, nie, nie dziękuję. Mówiłem, są grzyweczki, są dupeczki. Wrzuć to na tablicę osobie, która ma fajną grzywkę. Kopiuj obraz, wyślę to komuś, kto ma fajną grzywkę.
Nie jestem typową laską. Nie kręcę włosów na wałki. Nie krzyczę na widok licznych butów. Nie noszę w torebce pięciu odcieni błyszczyków. Nie jestem typowo piękna i nad wyraz kobieca, ale potrafię kochać. Bezgranicznie.
<laughs> Wysłałem znajomemu, odpisał mi Adgimper. Każde pokolenie ma swoją własną muzykę. Też kochacie? sto geksów? No gdzie moje śmieszne obrazki? I dla quizy. Czy możemy wejść na quizy? Proszę. Quiz wiedzy o diable. Quiz wiedzy o śmierci. Dasz radę w dziesięciu pytaniach z angielskiego? No ale już za bardzo nie da rady sobie w pytaniach z angielskiego. Jaki wielki człowiek pasuje do ciebie charakterem. No, odważnie dawać tutaj jakiegokolwiek papieża, ale przejdźmy do quizu. Może zadziała. Minus dwie oceny. Uczysz się? Nie, już się nie uczę. Twoje hobby? Internetowe szambonurstwo się liczy? Dam inne. Kolor twojego pokoju? Biały. Jesteś humanistą czy ścisłowcem? Jestem nikim. Dajmy humanistą w takim razie. Gdybyś miał wybrać miejsce zamieszkania, wybrałbyś... Jeju, kocham anime. Muszę wziąć Azję. Ulubiony przedmiot? Inny. Charakterem przypominasz Christiana Barnarda.
Kim jest Christian Barnard? Południowoafrykański kardiochirurg. Podoba mi się, że dałem, że nie interesuję się niczym, jestem jeszcze humanistą i nie potrafię nic zrobić. I dali mi kardiochirurga, który musi znać się super na medycynie. I jest to bardzo odpowiedzialny zawód. Mega. Nie ładują się preview tych quizów, ale może zadziała. Ocenimy artysty. Czy to zadziała? Ocenimy, czy drzemie w tobie dusza artysty. Lubisz malować? Nie. Jak oceniasz swoją umiejętność malowania w skali jeden do pięciu? zero. Malowałeś kiedyś na płótnie? Nie. Chodziłeś na kółko malarskie? Nie. Czy któryś z twoich rodziców ma talent artystyczny? Nie. Lubisz malować ściany? Nie. Niestety nie drzemie w tobie dusza artysty. <laughs> Nie, no co wy. Ale to zdjęcie kinda sussy, if you ask me. Wiecie co, te bestie nie... No były takie normickie, takie nijakie, ale one są takie nieagresywne. Myślałem, że będzie tragedia. Na szczęście, wiecie co? To już chyba dno i chyba nie dokopiemy się do niczego.